Czy tradycyjny marketing to jedyna droga, aby zdobyć ogromną rzeszę klientów i żeby sprzedać więcej produktów i usług? A może jest coś innego? Inna droga, która pozwoli Ci niewielkim kosztem osiągnąć równie zdumiewające wyniki. W tym odcinku podcastu odpowiemy na to pytanie. Zaczynajmy.
To jest podcast Marketing z głową. Źródło wiedzy dla przedsiębiorców, handlowców i marketerów, czyli dla osób, które chcą sprzedawać lepiej i chcą sprzedawać więcej. Zaprasza Łukasz Hodorowicz.
Witam Cię w pięćdziesiątym pierwszym odcinku podcastu Marketing z głową. W tym podcaście niezmiennie zaglądamy do głów Twoich klientów i szukamy odpowiedzi na pytanie, jak klienci kupują. Dlaczego tak bardzo nas to interesuje? Bo chcemy robić jeszcze lepszy marketing i chcemy pomóc Ci sprzedawać więcej produktów i usług. Ten podcast nagrywam dla osób takich jak Ty, dla marketerów, dla handlowców i dla przedsiębiorców. A wiedza, którą dzielę się z Tobą całkowicie za darmo, pochodzi z badań na temat psychologii, marketingu i mojego dziesięcioletniego doświadczenia w pracy z firmami takimi jak Twoje. Lotnisko Schiphol w Amsterdamie jest największym lotniskiem międzynarodowym w Holandii. Jest jednocześnie najbardziej ruchliwym portem lotniczym w Europie. W dwa tysiące dwudziestym roku przez lotnisko Schiphol przewinęło się prawie dwadzieścia jeden milionów pasażerów, co daje pięćdziesiąt siedem tysięcy osób dziennie i dwa i pół tysiąca osób na godzinę, które zalewają korytarze lotniska. Tyle samo osób, bo prawie dwa i pół tysiąca pracuje na lotnisku, dbając o bezpieczeństwo pasażerów i o czystość na lotnisku. I to właśnie o czystości chcemy dzisiaj porozmawiać. A skoro o czystości mówimy, to musimy zajrzeć do lotniskowych toalet. Pomyśl, pięćdziesiąt siedem tysięcy pasażerów każdego dnia odwiedza lotniskowe toalety. Niektórzy robią to częściej niż raz. Raz po raz ktoś wchodzi do toalety, załatwia swoje potrzeby, spuszcza wodę, myje ręce i wychodzi. Nie każdy dba przy tym o czystość. Ten problem czystości szczególnie widoczny był w męskich toaletach. Pasażerowie zostawiali nieprzyjemne ślady pośpiechu tuż pod pisuarami. Nic więc dziwnego, że przy takim ruchu na lotnisku władze portu lotniczego Schiphol wydawały na utrzymanie czystości w toaletach majątek porównywalny z dziurą budżetową naszego pięknego kraju. Na nic zdawały się apele władz lotniska, kartki przed toaletami, groźby na drzwiach czy instrukcje obsługi pisuarów. Pasażerowie po prostu olewali sprawę.
Aż pewnego pięknego dnia, za sprawą ówczesnego kierownika do spraw czystości, Jose van den Baffa, wszystko się zmieniło. Departament do spraw czystości toalet zameldował dumnie, że koszty utrzymania czystości w toaletach z dnia na dzień spadły o dwadzieścia procent. Jako że Jose van den Baff był byłym wojskowym, można by zakładać, że po prostu poprawił celność roztrzepanych pasażerów. Najciekawsze jednak jest to, jak tego dokonał. Nie wykorzystał do tego wojskowej musztry. Użył ekonomii behawioralnej. Czym jest ekonomia behawioralna? Ekonomia behawioralna to połączenie tradycyjnej ekonomii i psychologii. Umysł człowieka porównać możemy do jeźdźca, który siedzi na grzbiecie słonia. W idealnych warunkach jeździec ma pełną kontrolę nad słoniem. Może kazać skręcić słoniowi w lewo, w prawo, może kazać mu przyspieszyć albo zwolnić. Taką idealną sytuację możemy porównać właśnie do tradycyjnej ekonomii, która zakłada, że człowiek jest stworzeniem logicznym i każdą decyzję podejmuje racjonalnie. Ma pełną kontrolę nad swoimi decyzjami, czyli nad słoniem i zawsze podejmuje decyzje w oparciu o logiczne argumenty. Również te decyzje związane z zakupami. Wie, jak sterować ogromnym i silnym słoniem, a podczas wyborów kieruje się takimi czynnikami jak cena produktu, ilość pieniędzy w portfelu czy sytuacja na rynku. W rzeczywistości jednak jeździec ma niewielką kontrolę nad kilkutonowym słoniem. Jego władza kończy się tam, gdzie zaczyna wolna wola słonia. Jeżeli jeździec chce zatrzymać słonia, ale słoń zauważy w oddali arbuza, to jeździec niewiele może z tym zrobić. Słoń rusza w kierunku owoca. Ekonomia behawioralna z kolei dopuszcza wyższość słonia nad jeźdźcem i godzi się na to, że nie mamy pełnej kontroli nad naszymi decyzjami. A o wyborach, które podejmujemy, często decydują pozornie nieznaczące czynniki, takie metaforyczne arbuzy, które na swojej drodze spotyka słoń. To porównanie powinno pomóc ci zrozumieć, że człowiek nie jest robotem, który podejmując decyzję o zakupie, kieruje się czystą matematyką i logiką. Wewnątrz nas drzemie kilkutonowy słoń, który steruje naszymi decyzjami i wyborami. Słoń nie jest przy tym ani logiczny, ani łatwy do opanowania. Gdy decydujesz się rozpocząć dietę, bo gdzieniegdzie przybyło ci zbędnych kilogramów, to kierujesz się właśnie logiką i troską o własne zdrowie. Takie logiczne decyzje to domena jeźdźca, który wie, że należy dbać o siebie i zdrowo się odżywiać, dokonywać zdrowych wyborów, takich jak sałatka czy tofu.
Jednak pod koniec dnia kontrolę przejmuje słoń, który na widok ptysia w kuchni zrywa się z uprzęży, zapomina o jeźdźcu i rusza w kierunku ciastka. I ty nie możesz wiele z tym zrobić. Jednak nie do końca, bo ekonomia behawioralna daje ci kilka narzędzi, które pomogą ci poskromić słonia i skierować klienta na właściwą drogę, czyli drogę zakupu twojego produktu lub usługi. Ale o tym za moment. Najpierw porozmawiajmy, dlaczego w ogóle powinieneś skorzystać z ekonomii behawioralnej w twoim marketingu. Marketing, jeśli pozbawimy go całej reklamowej otoczki, ma jeden cel. Wpłynąć na zachowanie klienta, przekonać go do zakupu konkretnego produktu lub usługi. Jednak marketing odwołuje się do jeźdźca w głowie klienta. Próbuje przekonać klienta do zakupu, używając logicznych argumentów. Czasami to się sprawdza. Czasami możesz przekonać klienta do zakupu warzyw lub owoców, tłumacząc, że to dla jego zdrowia. Albo możesz przekonać klienta, żeby kupił u ciebie zamiast u konkurencji, bo ty bardziej angażujesz się we współpracę. Jednak na dłuższą metę, jeżeli słoń uzna inaczej, klient kupi czekoladę albo skorzysta z usług konkurencji. I tu do gry wchodzi ekonomia behawioralna i jej narzędzia do zmiany zachowań klienta. Wróćmy na moment na lotnisko Schiphol w Amsterdamie. Problem brudnych toalet można było rozwiązać na dwa sposoby. Pierwszy polegał na odwoływaniu się do jeźdźca, przytaczaniu logicznych argumentów w postaci znaków informacyjnych, próśb o zachowanie czystości, a nawet gróźb dotyczących kar za brudzenie. Jednak dialog z jeźdźcem skazany jest na porażkę, gdy słoń na przykład spieszy się na samolot albo jednocześnie załatwia swoje potrzeby i rozmawia przez telefon. Dlatego władze lotniska postanowiły przekonać słonia. Pewnego dnia na dnie pisuaru przyklejono naklejkę. Jednak nie była to ani naklejka informacyjna, ani odwołująca się do gróźb. Naklejka przypominała małą muchę, która postanowiła usiąść na pisuarze. Tylko tyle. Tylko tyle wystarczyło, aby osoby korzystające z toalety precyzyjniej załatwiały swoje potrzeby i jednocześnie staranniej dbały o czystość wokół pisuarów. W taki właśnie sposób władze lotniska uporały się z problemem brudnych toalet i zaoszczędziły potencjalnie kilkaset tysięcy euro w ciągu roku. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, którą musimy sobie powiedzieć na temat ekonomii behawioralnej i tradycyjnego podejścia marketingowego.
Tradycyjny marketing wiąże się z dużymi pieniędzmi. Kampanie nawołujące do zmiany zachowań, kampanie namawiające do wyboru jednego produktu, a nie drugiego, są z reguły bardzo kosztowne. Podejście od strony ekonomii behawioralnej wymaga znacznie mniejszych budżetów i pracy. Ileż mogła kosztować niewielka naklejka muchy w porównaniu z kampaniami nawołującymi do zmiany zachowań, do zachowania czystości albo do zatrudnienia dodatkowych osób, które pilnowałyby porządku w toaletach. Wobec tego przyjrzyjmy się trzem narzędziom, które daje ekonomia behawioralna marketerom. Pierwsze narzędzie to wybory domyślne. Netflix za miarę swojego sukcesu przyjmuje dwie rzeczy. Retencję, czyli ilość klientów, którzy wykupią abonament na kolejny miesiąc, oraz czas spędzony przed ekranem. Im wyższe obie wartości, tym oczywiście lepiej. W związku z tym Netflix testuje różne rozwiązania, które mają poprawić i retencję, i czas, który ludzie spędzają przed ekranami. Przed rokiem dwa tysiące szesnastym Netflix borykał się szczególnie z problemem niskiego czasu przed ekranem. Zastanawiał się, jak przekonać widzów, aby oglądali więcej filmów i seriali. I znowu, problem można było rozwiązać na dwa sposoby. Tradycyjny marketing podpowiadał, że należy uruchomić kampanię reklamową informującą o nowych filmach, próbować zachęcić ludzi do wypróbowania nowych seriali, a nuż któryś serial zaciekawi klienta i zacznie oglądać więcej. Zarządzanie tak dużą platformą, jaką jest Netflix, daje pewne korzyści. Można testować różne rozwiązania na niewielką skalę. Następnie, jeżeli pomysł chwyci, można przenieść go na całą populację klientów. A więc Netflix sprawdza, czy reklamy przekonują widzów do spędzania większej ilości czasu przed telewizorami. Jednak to typowa próba przekonania jeźdźca i jak się domyślasz, nie podziałała. Wtedy programiści z Netflixa wpadli na inny pomysł, inny niż tradycyjne podejście marketingowe. Skoro nie udało się przekonać jeźdźca, postanowili spróbować przekonać słonia. W tamtym czasie, domyślnie po zakończeniu oglądania filmu, widz cofany był do głównego ekranu aplikacji, gdzie mógł wybrać kolejny film albo kolejny odcinek serialu. Netflix postanowił to zmienić. Po obejrzeniu jednego odcinka natychmiast rozpoczynał się kolejny odcinek. Mówiąc inaczej, Netflix zmienił opcję domyślną. Wcześniej opcja domyślna polegała na wyłączeniu się aplikacji i przejściu do ekranu głównego, a teraz opcja domyślna polega na odtworzeniu kolejnego odcinka, jednego po drugim.
Nie znalazłem konkretnych liczb, które pokazują, jak ta zmiana wpłynęła na czas przed ekranem, ale udało mi się dotrzeć do wypowiedzi jednego z programistów, który potwierdza, że funkcja autoplay okazała się strzałem w dziesiątkę i potwierdza, że autoplay, jak żadna inna funkcja, poprawiła czas, który widzowie spędzają przed ekranem. Oczywiście klienci Netflixa nadal mogą wyłączyć tą funkcję, jednak w rzeczywistości niewiele osób decyduje się na zmianę opcji domyślnej. No właśnie. Okazuje się, że gdy dasz klientom pewną opcję domyślną, w rzeczywistości niewiele osób zdecyduje się, aby ją zmienić. Jak to wykorzystać w Twoim marketingu? Załóżmy, że prowadzisz restaurację. Nie narzekasz na sprzedaż Coca-Coli, ale chciałbyś sprzedawać więcej wody mineralnej, bo na niej masz większą marżę. W takim razie może okazać się, że świetnym pomysłem jest stworzenie zestawów obiadowych, w których domyślnie podajesz wodę. Goście oczywiście mogą wymienić wodę na inny napój, ale w praktyce przekonasz się, że niewiele osób to zrobi. Drugim narzędziem, które ekonomia behawioralna wkłada w nasze ręce, to jedno słowo. Za darmo. No dobra, to może dwa słowa, ale bardzo proste słowa. Być może teraz pomyślisz sobie, że Ameryki to raczej nie odkryliśmy, natomiast chciałbym Tobie uświadomić coś bardzo ważnego. A mianowicie to, że pod wpływem słowa za darmo klienci praktycznie tracą kontrolę nad swoimi decyzjami. Wyobraź sobie, że w sklepie możesz kupić dwa rodzaje cukierków, które bardzo lubisz. Cukierki o smaku tofi i o smaku czekolady. Cukierki tofi zazwyczaj kosztują dziesięć groszy za sztukę, a czekoladowe trzy złote za sztukę. Ale uwaga, dziś masz szczęście. Trafiłeś na promocję i droższe czekoladowe cukierki zostały przecenione o połowę. Kosztują tylko złoty pięćdziesiąt za sztukę. Które cukierki kupisz, biorąc pod uwagę promocję? Tofi, które kosztują tyle co zwykle, czy połasisz się na droższe cukierki, które możesz kupić o wiele taniej niż zwykle? Wybór wydaje się oczywisty, prawda? A teraz wyobraź sobie nieco inną sytuację. Nadal możesz kupić dwa rodzaje cukierków, tofi i czekoladowe, ale tym razem sprzedawca obniża cenę jeszcze bardziej. O kolejne dziesięć groszy. Niby niewiele, ale obniżka sprawia, że czekoladowe cukierki kosztują teraz złoty czterdzieści za sztukę, a cukierki tofi są za darmo. Na które cukierki skusisz się tym razem?
I tym razem odpowiedź wydaje się oczywista, prawda? W podobnym eksperymencie, gdy za oba rodzaje cukierków należało zapłacić, siedemdziesiąt pięć procent ludzi wybierało znacznie bardziej przecenione cukierki, czyli nasze czekoladowe. Natomiast gdy naukowcy jeszcze bardziej przecenili cukierki i obok postawili darmowe cukierki, czyli nasze tofi, proporcje odwróciły się. Tylko dwadzieścia pięć procent osób wybierało cukierki przecenione, a siedemdziesiąt pięć procent ludzi wybierało darmowe, czyli nasze tofi. Gdybyśmy głębiej się nad tym zastanowili, to takie zachowanie wyda ci się bardzo irracjonalne. W końcu, jeśli ktoś ma ochotę na cukierki czekoladowe, które i tak zostały już przecenione o połowę, to nie powinno mieć znaczenia, czy może wybrać inne cukierki, które zazwyczaj i tak kosztują tyle co nic. Jednak jest coś magicznego w słowie za darmo. Coś, co sprawia, że słoń pod jego wpływem szaleje i zachowuje się irracjonalnie. Wykorzystaj to. Jeśli tylko możesz, dodaj do oferty coś, co dla ciebie ma niewielką wartość i możesz oddać za darmo. Zwrócisz w ten sposób uwagę słonia i przekonasz klientów do zakupu. Posługując się przykładem wcześniej wspomnianej restauracji, darmowa woda do każdego obiadu zdziała cuda i wypełni szklanki gości oraz stoliki restauracji. Kolejne narzędzie, które ekonomia behawioralna daje marketerom, to możliwość manipulacji czasem. Ludzi od zwierząt odróżnia postrzeganie czasu. Zwierzęta nie rozróżniają przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Dla zwierząt liczy się tylko to, co tu i teraz. Nie inaczej jest w przypadku naszego słonia. Słoń postrzega czas w bardzo wąskim ujęciu. Trudno mu się zresztą dziwić, bo tygrys, którego słoń może spotkać na swojej drodze za dwa tygodnie, jest mniej groźny aniżeli tygrys, który może zaatakować słonia za chwilę. Dlatego słoń skupia się tylko na teraźniejszości. O ile w świecie zwierząt takie podejście ma sens, o tyle niezbyt dobrze sprawdza się w przypadku ludzi. Tygrysem, który zagraża ludziom, są na przykład choroby, otyłość, choroba serca spowodowana nadmiernym paleniem. Są dla nas tak samo groźne teraz, jak i za rok, czy nawet za dziesięć lat. Jednak słoń, który podejmuje decyzję, nie przejmuje się konsekwencjami odsuniętymi w czasie. Bardziej interesuje go to, co tu i teraz. Wyobraź sobie, że boli cię głowa. Masz wrażenie, że ktoś goli twój mózg tępą maszynką do golenia.
Nie możesz myśleć, nie możesz się skupić. Ale uwaga, za jedyne dwieście złotych możesz kupić tabletkę, która natychmiast uwolni cię od bólu. Płacisz? Jasne, że tak. A teraz wyobraź sobie, że z twoją głową jest wszystko w porządku. Nic cię nie boli. Jednak możesz kupić tą samą tabletkę za dwieście złotych, która tak samo uśmierzy ból, który najprawdopodobniej pojawi się za rok. Czy tym razem również kupujesz? Wątpię. No właśnie, dla słonia liczy się tu i teraz. Dlatego gdy jeździec mówi idziemy na siłownię, zadbać o przyszłe zdrowie, słoń woli włączyć tu i teraz kolejny odcinek serialu na Netflixie. Jak zatem wykorzystać czas, aby zmotywować klientów i ich słonia do zakupu tu i teraz? Przede wszystkim zaproponuj natychmiastową korzyść. Spójrz, jak robią to producenci samochodów. Chcesz mieć nowy samochód? Nie ma problemu. Możesz go mieć natychmiast. Wystarczy, że teraz zapłacisz połowę ceny, a drugą połowę ceny zapłacisz za rok. To komunikat, który trafia do słonia, który nie martwi się tym, co będzie jutro czy za rok. Dla słonia liczy się samochód tu i teraz. I znowu, jak wykorzystać to w Twoim marketingu? Jak może wykorzystać to nasza hipotetyczna restauracja? Ciekawy jestem, jaką popularnością cieszyłyby się znacznie droższe stoliki z priorytetem obsługi. Takie stoliki, przy których nie trzeba czekać na kelnera, a dania podawane są dwa razy szybciej. I w ten oto sposób opowiedziałem Ci o trzech narzędziach, które ekonomia behawioralna wkłada w ręce marketerów. A więc czas na podsumowanie i trzy najważniejsze rzeczy, które warto zapamiętać z tego odcinka podcastu Marketing z głową. Ale zanim Ci o nich opowiem, mam do Ciebie prośbę. Jeżeli z tego odcinka podcastu dowiedziałeś się czegoś nowego i znasz kogoś, komu ta wiedza również może się przydać, udostępnij podcast Marketing z głową dalej. Możesz tej osobie wysłać maila, możesz wysłać jej wiadomość na Messengerze, a możesz po prostu udostępnić ten odcinek podcastu na swoim Facebooku. Jakikolwiek sposób będzie rewelacyjny. A jeżeli tak się składa, że słuchasz mnie w Apple Podcast albo w Spotify, wystaw recenzję pod podcastem Marketing z głową. Znowuż, zajmie Ci to tylko chwilę, a dzięki temu podcast dotrze do osób takich jak Ty, do marketerów, do handlowców i do przedsiębiorców. No dobrze, ale trzy najważniejsze rzeczy, które warto zapamiętać z tego odcinka podcastu. Po pierwsze, pamiętaj, że ekonomia behawioralna to sposób na duże efekty niewielkim kosztem.
Po drugie, pamiętaj, że umysł klienta jest jak jeździec na słoniu. Jeździec wydaje rozkazy, ale ostatecznie decyzję podejmuje silniejszy słoń. I pamiętaj o trzech narzędziach, które wabią słonia. O opcjach domyślnych, o słowie za darmo oraz o manipulacji czasem. I jeszcze zadanie na dziś dla Ciebie. Zastanów się, które z tych trzech narzędzi sprawdzi się najlepiej w Twoim marketingu. Słowo za darmo, wybory domyślne czy manipulacja czasem. Koniecznie wybierz jedno, sprawdź i daj mi znać, jak wyszło. Możesz do mnie napisać na M K Z, skrót od pierwszych liter marketing z głową, małpa łukasz hodorowicz kropka p l. Na dzisiaj to wszystko. My, jak zwykle, słyszymy się za tydzień w kolejnym odcinku podcastu, a tymczasem życzę Ci udanego dnia, udanego tygodnia, wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!